Był to zwykły dzień w moim domu. No, dzień jak dzień, co ja? Próbowałem spać. Ktoś mi weszedł do domu, no to już musiałem się z nim wyprawić. Kibel jak kibel. Bawiłem się bronią, wystrzeliła. Krzesła Damiany, Rafały, Marciny. To jest ogólnie schron taki mały. Farba Florian. Kolejna farba Florian. Tak. To są bracia ogólnie. Mhm. Tutaj. To jest chyba też na farbę, nie? To jest farba. Czy to jest na farbę jakiś Zbysiek, powiedzmy. <laughs> No to mi się przyda. Jeszcze położę. To. Nie wiem, po co mi to. Jakieś takie. To sobie. Tylko tak. Kurde, wywalaj. <laughs> Przewolowanie robimy. A, no tak, jeszcze teraz. Siema, siema. <laughs> Jestem M4tteo. Znowu nie ma nikogo. Niestety. Gram w Half-Life'a i sprawdzam, czy się nagrywa. Nagrywa się. Dobrze. Ja zadowolony. Jeszcze wyłączę telefon, to po pierwsze, a po drugie. Dobra. Okej. No to mi się przyda w domu. O! No nie! No to dobra. No to ogólnie to musimy brać. To mi się przyda. To jednak się też przyda. To też może się nam przydać. To też się przyda. O, i tutaj jeszcze jest kolejna. To też się oczywiście przyda. A przez to mogę... <laughs> O, mogę też jeszcze wejść. No i mega. Dobra. A więc takie mamy to. To. Gdzie reszta? I to. Miałem więcej chyba tego, nie? Nie. No dobra, mniejsza. Mamy te trzy. I te trzy. O, dobra. No, cztery jednak. Wiedziałem, że są cztery. I te cztery trzeba ze sobą połączyć w prosty sposób. Na górę dajemy to. Tutaj jednego, o. I teraz tak. Otwieramy drzwi. Idziemy tutaj po to. Weźmy sobie tak na zapas.
I teraz tak. Jak już to jest na górze, to dajemy na to. Okej, coś w tym stylu powinno wam wyjść. Teraz to tak długo obracamy, aż będzie tak samo jak te czerwone. O, i teraz to dajemy tu. Bo się zastanawiać, co teraz. To trzeba dorzucić. To też. Nie, tego nie. To, tu. To wywalamy. I to tu. Dobra. To tyle. Tylko jestem ciekawy, po co to jest? Może tam jeszcze będzie potrzebne to. Wezmę na wszelki wypadek. <laughs> To też wezmę. Mogę to jakoś do auta zapakować? Chyba nie. <gasps> Kurde! No to biorę chociaż. Dobra, jedziemy stąd. Okej. Dobra. No to zawsze się tak długo wczytuję. I tutaj będzie ciekawie. Na pewno. O nie, pamiętam to. O nie, <laughs> to nasi chyba, tak. Normalnie bym tu nie wjechał. No ale każą. To sobie wezmę.
You'll have to go on foot from here. There's a secret path along the cliffside.
Dobra, dobra. A więc tak, jakby ktoś się zastanawiał, jak to przeżyć, idziemy sobie tutaj. To otwieramy sobie, bierzemy. Idziemy tutaj. To otwieramy. Wchodzimy. To wszystko tutaj niszczymy. To jest bardzo ważne. To jest na pewno wszystko zniszczyć. Teraz idziemy na górę na szybko. Bierzemy łóżko. Tak, to jest bardzo potrzebne do naszego całego planu. Jak wzięliśmy już materac, wychodzimy stąd. I teraz tak. Tam rzucamy materacem. O kurde. I tutaj z tej strony strzelamy w nich. Właśnie z tego. A nie, bo to jest...
No ale nie przemyślałem trochę tego, bo... No tak. Dobra. Plan B. Oni sobie sami to zrobią, a my bierzemy tylko materac. Idziemy sobie tędy. Wrzucamy materac. Czy nazwijmy tego materaca jakoś? Materac Marcin. <laughs> W skrócie MM. Czyli popularny twórca gier. Chodzimy tutaj. Oczywiście zamykamy drzwi. I teraz mamy tak. Albo iść na górę, albo iść na dół. Marcin, idź na górę. Ja pójdę na dół. Marcin. Dobra, Marcin jest na górze, ja pójdę na dół. Jest tutaj coś? Dobra. Na dole fajne rzeczy tutaj są. Jak ktoś ma mało HP na przykład, to zapraszam tutaj. Chyba mi tutaj na chatę wbili. Dobra. Dobra, chodź Marcin. Oczywiście jakby się już działo tak źle, to możemy kogoś na przykład wyrzucić przez okno. O! No tego nie wiedziałem, że tak coś da zniszczyć. Możemy kogoś przez okno wyrzucić. To jak uważacie, że to nie jest wam potrzebne, to możecie to oczywiście wyrzucić. Mi to nie będzie potrzebne. To raczej też. To może się przydać zawsze. Już mi tutaj wchodzą. A więc tak. Po co ten materac, pewnie się zastanawiacie? Otóż odpowiedź jest stosunkowo łatwa. Tutaj jak widzimy takie coś, to musimy wyrzucić jakby to leżało. O, coś w tym stylu. I teraz bierzemy sobie materac i materac dajemy do tego. Ja pewnie się zastanawiacie, co to tam dało. Otóż to nam dało bardzo dużo, ponieważ teraz możemy fajnie spać. No a w tym pomieszczeniu bardzo dużo będziemy właśnie mieszkać, o mój Boże! Tak. Polecam tutaj się zabarykadować, jakby ktoś chciał. Tutaj na górze to będzie bardzo potrzebne to pomieszczenie, ponieważ tutaj mamy amunicję. A tutaj będzie to bardzo potrzebne. Dlatego właśnie najbardziej opłaca się tutaj chodzić. Teraz sobie przechodzimy tutaj, powiedzmy. Tego się chyba odpowiedzieć nie da. A fajne, fajne ogólnie tak się rozwala to szyby. O, fajne. Dobra, idę na dół. O kurde. <clears throat> To się da otworzyć? Nie. O wow! Bam! O ty. Bronie zawsze nie za mało.
Nie, broni nie zawsze nie za dużo chyba. No w sumie jakby zawsze nie za mało. To nie trzeba brać. Bo jak zawsze jest nie za mało jakby, no to wystarczająco. No. Jak broń zawsze nie jest za dużo, to się wtedy bierze. No tak, no to dobra. Co tu mamy? Tutaj musimy się przetransportować chyba, albo że my tu jesteśmy? Nie, tu chyba jesteśmy. No tak, ten będziemy musi jechać. <laughs> Już to widzę. Dobra, więc tak. Teraz. A, krzesło Zbysiu. Jakby dawno się nie widzieliśmy. Dobra, Zbysiu. Poczekaj tu na mnie. Wrócę kiedyś. Dobra, mam plan. Masz tutaj broń. Jak tu przyjdą, to strzelaj. Zrozumiałeś? O wilku mowa. Bam. Raz, Zbysiu, czy jak... Tak, Zbysiu chyba miałeś. Kolejna broń do kolekcji. Kolejna. Masz, Zbysiu. Trzymaj się. Bam! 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 Gordon i walka na latarni! Tu, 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 tu. Dobra, tędy. O kurde. Jak się tego pozbyć? Dobra, wchodzą mi tutaj. Oła! Dobra, to nie było dobrze.
Okay, Doc.
O nie, wszystko od początku.
Path along
O mój Boże!
anywhere until we fight off this attack.
Dobra, idę tam jeszcze raz. Nie mam łóżka! O mój Boże! Dobra, nie, inaczej. Plan B, plan B. Wchodzimy do pomieszczenia i ukrywamy się tutaj do końca życia. Na pewno nie tutaj, ponieważ nie ma żadnego łóżka. Najlepiej tutaj, w tym pomieszczeniu, ponieważ tutaj mamy wszystko blisko. Tak. Okej, bierzemy sobie Marcina, powiedzmy. Wrzucamy ich tam. Wszystkich tutaj do góry bierzemy. Tego nie da się chyba brać. <clears throat> Na górę. Dobra. Coś tu ciekawego jeszcze jest? To jest wyjście.
O! No to nie wiedziałem, że tego da się... Ała! O, to się da wziąć. Oczywiście... Nie zapomnijcie zabarykadować drzwi. A do zabarykadowania drzwi najbardziej nam się chyba to przyda. A to nasi... Dobra. Możesz tu wejść? I zamknąć drzwi? Błagam, zamknij te drzwi. No zamknij te drzwi! Adrian. No chodź tu. Czy jak on tam miał? Dobra. No nie wierzę. Dobra, zostajesz tutaj na zawsze, nie? Zamknij te drzwi! No powiedziałem, że zamknąć te... O! Dobra. Kurde, ktoś znowu otworzył. Ała. Dobra. No nie! Kogoś coś boli. Dobra, kurde. Nie da się tego tak zabarykadować, jakbym chciał. Bierzemy to na górę. Będziemy się do góry barykadować. Do góry jest najlepsze pomieszczenie do barykady. Ała, już chyba wchodzą tutaj. Nie, ja tutaj muszę zabarykadować się. By był bardzo szczęśliwy, jakby się we mnie strzelali. Dobra, chyba tyle. Dobra, nie wiem. To. A, w ogóle chciałbym pozdrowić takiego jednego gościa. Sorry, nie pamiętam twojego niku, ale on... O kurde. A, łapcie to. On robi mega fajny serial na YouTube właśnie. I to jest chyba robiony w tym. W tej grze od Rockstara. Red Dead, nie? Nie wiem. Macie w opisie link do jego kanału. Macie sobie przejść. <clears throat> No i dobra. Jak jesteśmy tutaj w tym momencie, możemy wywalić oczywiście przez okno jakieś niepotrzebne rzeczy, typu jakaś szafka, po co to komu? Teraz jak wyrzuciliście niepotrzebne rzeczy, jedyne co musicie teraz zrobić, to zabarykadować wejście, żeby nikt tutaj wam nie weszedł. A zabarykadować wejście jest bardzo łatwo, coś w tym stylu. Najlepiej po dwa razy jakby podwoić ten... O, coś w tym stylu. Teraz to dajemy w taki sposób i już nas nie widzą, prawda? Teraz tak. Łóżka możemy jakoś też zabarykadować jakoś tak ładniej. Bo będziemy spać na materacach, a nie na jakichś łóżkach.
To trzeba czasami przestawić, bo to się niszczy. O, nie, nie. Dobra. Okej. A teraz? Dobra. Tu jak widzimy możemy strzelać stąd. O. Żył? Nie wiem. Ale tak, bo mam kuszę jeszcze. Jak oni stają, to mega dobrze w ich trafić, ale jak chodzą, to tak... Ła! Stałem. Dobra. Dobra. No i teraz czekamy na kolejną falę. Ja już stąd wyjdę. Dobra, muszę teraz iść do budynku latarni. Właśnie dlatego tam mieliśmy być. No ale o kurde, dobra, nie, ja coś sobie zapiszę, bo to co ten gość robi, to jest jakaś przesada. Szybko do latarni! O kurde, szybko! Dobra, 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 jestem w latarni już. Teraz, właśnie w tym momencie się to przyda. Tutaj co jest tutaj w tym pomieszczeniu. No git. No zbyt dużo zdrowia, o mój Boże. No dobra, już mi jednak zdrowie przyszło. Jestem zadowolony. Idziemy do tego, do Krzesława? Nie, jak on miał? No to krzesło, Marcin chyba. Tak? Nie. Nie ma teraz Marcin to był. A ten gość? Rafał pewnie. Dobra, Rafał. Rafał żyje, jak widać. Tylko że on nie ma łóżka. Trzeba mu coś zrobić takiego fajnego. Dobra, Rafał, stój tutaj. Mam lepszy pomysł dla ciebie. Tak. Dobra. Rafał, już go nie znajdą. Idziemy na górę teraz. Bo trzeba zastrzelić to coś. Zapisujemy tutaj. Najlepiej zapisać jak... Tak. Bo tak jak właśnie widzieliście, to jak umrzecie, to już wszystko od początku i to jest trochę takie sra. Teraz tak. Bierzemy wyrzutnię rakiet i strzelamy tego gościa. O, dobra, nie trafiłem. Dobra, dostał. I teraz na dół. Bierzemy to. I znowu. Kurde, znowu nie tak. Nie trafiłem. Kurde, no jakim cudem. Jeszcze, dobra, do trzech. Dobra. Za trzecim razem się udało.
On się dymi. Kurde. Nie, bo on zastrzelił. On strzela chyba w te... Dobra. Umiera. Spada? Tak. Pięknie. To tyle. Weź apteczkę? Chciałbym. Już idę tam. Dobra. Rafał, Jezus, git wszystko. Możesz wyjść. O Jezu. Walnąłem go przez przypadek. O mój Boże, Rafał. Nic nie jest? Idziemy.
This way, Dr. Freeman. We'll take the cliff path before another gunship finds us.
Dobra. O! <laughs> Elo! Chodź, Rafał. Nie, Rafał! O, chyba nie przejdzie. No przejdź. Na dół idziemy? Na dole tu niczego ciekawego nie ma. A jest!
Right along there.
To.
And watch your step.
Czekaj. Dobra, Robert, nie? On miał. Chyba. O mój Boże, nie wiem, nie pamiętam. Rafał, dobra, krzesło Rafał. Krzesło Rafał, dobra. Krzesło Rafał. Jedziemy tutaj. O nie, czy to będą te mordercze piaski. O mój Boże! Szybko, Rafał! O mój Boże, Rafał! Nie! Tyle było przed nim! Nie! Poświęcił się dla nas wszystkich! O mój Boże! Rip Rafał, rip Rafał. O. Tyle z nim przeżyłem. To był taki dobry przyjaciel i krzesło. Dobra. Idziemy tędy. I teraz tak, tutaj możemy zdobyć osiągnięcie. Osiągnięcie się nazywa... Zaraz nie znajdę. Nie. Nie. O! <laughs> Dobra, tutaj to jest. Nie dotykać piasków, czyli tutaj nie możemy dotknąć piasków.
You there! Stop where you are! Stay on the rocks! Don't step on the sand.
Jak on miał?
It makes the antlions crazy. Laszlo, don't move.
Laszlo, dobra. Biedny Laszlo. Oj mój Boże, idą po mnie. Nara, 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 nara. Dobra. Musimy szybko to zrobić, bo odcinek nie może trwać 18 godzin. A więc tak. Bierzemy to. To się naprawdę przyda. Rozwali się, nie? No jasne, że tak. To już nie powinno rozwalić. Dobra.
To było nam po to, żeby w sumie iść z tym. To będzie nam potrzebne w przyszłości. I teraz tutaj tak. Teraz tutaj możemy sobie tutaj dać to. Dobra. Jest git. C weźmy. Jest taka podpucha, żeby wejść na piasek. Mi się wydaje. O mój Boże. Dobra, jest git. Teraz tutaj tak. I lecimy dalej. To z tym też. Tego to właśnie nam było potrzebne. Tutaj to byśmy... Dotknąłem piasek. Znowu dotknąłem piasek. No nie aż tak bardzo chyba, nie? Powinno to mi zaliczyć, ale nie jestem pewny. O mój Boże, dotknąłem piasek. Dobra. Tutaj. I robimy tak, tak, tak. Wchodzimy tutaj, tak, tak. Wchodzimy na to. Pam, pam. Na to. Tutaj, tutaj, na to. Tu, tu, na to, tu, tu, na to i na to. Dobra. Teraz mamy połowę z głowy. Bo druga połowa za nami. Znaczy nie za nami, tylko przed nami jest. Dosłownie. Hop. I teraz na to można wejść. Tam możemy to rzucić. Dobra. I teraz tak. Tutaj raczej będzie git wszystko. Wystarczy tam dorzucić. Ok, git. Teraz to też tam dorzucić. Dobra, i teraz się rozpędzić, tutaj skoczyć, tutaj, tutaj i tak. I właśnie w taki sposób. Dobra, i teraz tak. Mamy dwie opcje. Albo idziemy tam, albo idziemy tam. Mogę wam już odpowiedzieć, że tam niczego chyba nie ma. Z tego co pamiętam. Idziemy tutaj. Najlepiej zostawić sobie to. I to na przykład będzie w ręku czy coś. Nie, nie, nie będziemy mogli tego w ręku mieć, bo tutaj trzeba skoczyć, dobra. Skok wiary był zrobiony. I teraz tak, to zrzucamy tam, bo tam będzie bardzo dużo tego potrzebne. To tutaj. To tak samo tam. Teraz skaczemy. No. I się nie udało. Ale możemy zrobić tutaj grę oczywiście. Wczytać. Tylko że to będzie od początku. Dobra, nie aż tak źle. Wrzucamy tam. Tam, wszystko, tam, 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 tam.
I tutaj się z wami żegnam. Bo już sobie zobaczę, ile jest już odcinka. No tak, dobrze jest odcinka. Więc ja was żegnam. W tym materiale to było na tyle. Właśnie. Pa. <laughs> Elo, elo!